Dzień dobry Państwu, jesteśmy w szpitalu Avimed w Katowicach, w Centrum Leczenia Schorzeń i Bólu Kręgosłupa. Ja nazywam się Wojciech Ślusarczyk, jestem neurochirurgiem. Od 20 lat zajmuję się diagnostyką i leczeniem schorzeń kręgosłupa oraz ośrodkowego układu nerwowego. Wychodząc naprzeciw potrzebom pacjenta, Szpital Avimed postanowił w tym roku otworzyć Centrum Leczenia Schorzeń i Bólu Kręgosłupa. W szpitalu Avimed w Katowicach stworzyliśmy interdyscyplinarny zespół. Zaprosiliśmy do współpracy doświadczonych specjalistów z dziedziny neurologii, neurochirurgii, chirurgii urazowej narządu ruchu oraz rehabilitacji i fizjoterapii. Jesteśmy w stanie w ciągu 2 dni wykonać diagnostykę oraz przeprowadzić specjalistyczne konsultacje oraz zaproponować najlepszą metodę leczenia zachowawczego lub zabiegowego dostosowaną do indywidualnych potrzeb pacjenta. Mamy dla Państwa do zaproponowania szeroką gamę zabiegów, poczynając od małoinwazyjnych do tych bardziej skomplikowanych. Dyskopatia lędźwiowa to inaczej przepuklina jądra miażdżystego spowodowana wysunięciem lub wypadnięciem dysku z przestrzeni międzykręgowej. Objawy występują z powodu ucisku przepukliny jądra miażdżystego na nerwy rdzeniowe. Głównymi objawami jest ograniczenie ruchomości w odcinku lędźwiowym, silne bóle okolicy lędźwiowej, które mogą promieniować do jednej lub obu kończyn dolnych, nawet po same stopy. Mówimy wtedy o tak zwanej rwie kulszowej lub rwie udowej. Przy mocnym ucisku dochodzi do drętwienia, mrowienia, osłabienia czucia w kończynach dolnych, a nawet niedowładów kończyn dolnych. Dodatkowo mogą dołączyć się zaburzenia zwieraczy, to znaczy zmiany w postaci zaburzeń oddawania moczu, stolca, a nawet dysfunkcja seksualna spowodowana uciskiem na nerwy rdzeniowe. Rozpoznanie choroby następuje po uwidocznieniu w badaniu obrazowym ucisku na nerwy rdzeniowe oraz objawach klinicznych, które pokrywają się z badaniem obrazowym. Pacjent powinien wykonany mieć rezonans odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Jeżeli nie może mieć wykonanego rezonansu, powinien mieć wykonaną tomografię komputerową odcinka lędźwiowego. Dodatkowo wykonujemy często badanie EMG, czyli badanie przewodnictwa czuciowo-ruchowego nerwów obwodowych kończyn dolnych. W ten sposób możemy wykluczyć polineuropatię obwodową oraz ocenić stopień uszkodzenia nerwów obwodowych. Ma to duże znaczenie w kwalifikacji do zabiegu, a także w ocenie i rokowaniu wyników leczenia operacyjnego.
Po wykonaniu wcześniej wspomnianych badań obrazowych wykonujemy podstawowe badania z krwi, takie jak morfologia, układ krzepnięcia, grupa krwi, jonogram, kreatynina, glukoza. Następnie pacjent przechodzi konsultację anestezjologiczną. Do zabiegu przyjmowany jest rano, w ten sam dzień, w którym wykonujemy zabieg. Może być po lekkim śniadaniu, zjedzonym najpóźniej do godziny 6 rano. W przypadku zażywania leków przeciwkrzepliwych, takich jak acenokumarol, warfaryna, Xarelto oraz leków przeciwpłytkowych Acard, Polocard, Plavix, leki te powinny być odstawione 7 dni przed zabiegiem, a pacjent powinien przejść na heparyny drobnocząsteczkowe podawane podskórnie. Do zabiegu pacjent powinien być zdrowy, to znaczy nie może być przeziębiony, nie może gorączkować. U wszystkich kobiet w wieku rozrodczym ze względu na używany rentgen w trakcie operacji wykonujemy test ciążowy. Zabieg wykonywany jest w znieczuleniu całkowitym ogólnym, to znaczy podczas zabiegu pacjent nie odczuwa dolegliwości bólowych. Polega on na nacięciu pośrodkowym skóry w odcinku lędźwiowym nad operowanym poziomem. Następnie po odwarstwieniu mięśni zakładana jest specjalna rozwórka. Po kontroli rentgenowskiej przy użyciu mikroskopu operacyjnego wykonywana jest fenestracja. Niewielkie okienko kostne w kościach kanału kręgowego pozwalające dostęp do jego wnętrza. Wykonujemy następnie discektomię, czyli usuwamy przepuklinę jądra miażdżystego z odbarczeniem nerwu rdzeniowego uciśniętego przez tą przepuklinę. Później odbarczamy zachyłki boczne, czyli miejsca wyjścia nerwów rdzeniowych z kanału kręgowego. Usuwamy również osteofity, wyrośla kostne, które powodują zwężenie kanału kręgowego i ucisk na struktury nerwowe. Do tego zabiegu stosujemy nowoczesny sprzęt w postaci mikroskopu operacyjnego, rentgena, a także wiertarki szybkoobrotowej z diamentowymi ostrzami. Pacjent przyjmowany jest do zabiegu w dzień zabiegu. Jest to zabieg mało inwazyjny, wykonywany w znieczuleniu ogólnym, w związku z tym w trakcie zabiegu pacjent nie odczuwa żadnych dolegliwości. Dzięki temu, że jest to zabieg małoinwazyjny, możemy pacjenta uruchomić następnego dnia rano do samodzielnego chodzenia i wypisać pacjenta do domu. Zwykle zabieg trwa od 30 minut do 1,5 godziny, w zależności od ilości poziomów operowanych oraz zaawansowania zmian zwyrodnieniowych. Zakładamy szwy rozpuszczalne, których nie trzeba usuwać. Kontrolna wizyta następuje po 4 tygodniach od zabiegu. W tym czasie zalecamy ograniczenie aktywności fizycznej, odpoczynek, a pacjenta kierujemy na wstępną rehabilitację w naszym ośrodku.
Pacjent bardzo szybko po zabiegu odczuwa zmniejszenie lub nawet ustąpienie dolegliwości bólowych. Mogą ustąpić drętwienia, mrowienia. Następuje poprawa siły w kończynach dolnych. Warunkiem szybkiej poprawy po zabiegu jest brak uszkodzenia nerwów obwodowych w badaniu EMG. W przypadku uszkodzenia takich nerwów zabieg może zmniejszyć, a nawet zatrzymać postęp choroby związaną z uszkodzeniem nerwów obwodowych, która doprowadziłaby pacjenta do kalectwa lub inwalidztwa. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na konsultację do naszego Centrum Leczenia Schorzeń i Bólu Kręgosłupa.